Witam Państwa serdecznie. Nazywam się Monika Moroz-Czura, jestem prorektorem do spraw organizacyjnych Wyższej Szkoły Turystyki i Języków Obcych w Warszawie. Kształcimy już studentów od ponad piętnastu lat na dwóch kierunkach: turystyka i rekreacja i filologia angielska. Zachęcam Państwa serdecznie do podjęcia studiów w naszej szkole, jeżeli marzycie Państwo o pracy w turystyce, lubicie języki obce i marzycie o tym, żeby zwiedzać świat. Nasza wysoka specjalizacja pozwoliła nam stworzyć niepowtarzalny system studiów zarówno na turystyce, jak i na filologii. Dzięki takim programom jak Erasmus macie Państwo możliwość wyjazdów zagranicznych, zdobywania wiedzy zarówno na stażach zagranicznych, wakacyjnych, jak i w uczelniach partnerskich, gdzie możecie wyjechać na parę miesięcy, semestr bądź nawet rok studiów. Mieścimy się w, w samym sercu Warszawy, niedaleko Dworca Zachodniego. Dojazd do nas więc jest łatwy ze wszystkich stron miasta, jak i Polski. Kształcimy w trybie stacjonarnym, niestacjonarnym i online. Sądzę, że atmosfera pracy w naszej szkole jest na tyle przyjazna i serdeczna, że każdy, kto naprawdę chciałby pracować w turystyce, znajdzie tutaj miejsce dla siebie, znajdzie przyjaciół, a przede wszystkim znajdzie swój nowy zawód, który, mam nadzieję, będzie jego pasją.
Dzień dobry, mam na imię Agata, mam dwadzieścia jeden lat, jestem studentką Wyższej Szkoły Turystyki i Języków Obcych w Warszawie. Obecnie studiuję na trzecim roku filologii angielskiej ze specjalizacją w biznesie, a także planuję rozpocząć równolegle studia na kierunku turystyka i rekreacja w trybie stacjonarnym. Działam również w samorządzie studenckim, który współpracuje, organizując różnego rodzaju imprezy okolicznościowe, między innymi Mikołajki czy Otrzęsiny, a także Juwenalia. Udało nam się również zorganizować kilka wycieczek turystycznych oraz zajęć sportowych. Do podjęcia studiów na Wyższej Szkole Turystyki i Języków Obcych w Warszawie skłonił mnie przede wszystkim praktyczny profil studiów, który umożliwiał rozpoczęcie praktyk w różnych hotelach w Warszawie, a także w różnych e, biurach tłumaczeń oraz agencjach turystycznych. Co uczelnia ma do zaoferowania? Są to praktyki w takich hotelach jak Sheraton czy Hilton, a także grupa sieci Marriott. Uczelnia oferuje także bogatą możliwość praktycznej nauki z native speakerami, a także przedmioty tematyczne związane ze specjalizacją oraz różnego rodzaju projekty. Praktyki, które można nabierać podczas wyjazdów zagranicznych, między innymi w ramach programu Erasmus plus, również są bardzo dużym plusem tej uczelni. Ja sama miałam możliwość wyjechania na taki staż do Hiszpanii na trzy miesiące, gdzie pracowałam w hotelu czterogwiazdkowym w mieście Pineda de Mar w Hiszpanii.
gdzie poznałam wielu, wielu znajomych z zagranicy, z różnych zakątków świata oraz miałam możliwość nauki języka hiszpańskiego, którego uczę się do tej pory. Zachęcam do podjęcia studiów na Wyższej Szkole Turystyki i Języków Obcych w Warszawie. Mnie się podoba.
Wyższa Szkoła Turystyki i Języków Obcych to także filologia angielska. Zapraszamy miłośników języka angielskiego na studia pierwszego i drugiego stopnia o profilu praktycznym. Tu kształcą się między innymi przyszli tłumacze, pracownicy międzynarodowych korporacji, a także instytucji z branży hotelarsko-turystycznej. W programie studiów rozwijanie i doskonalenie umiejętności językowych, duży wybór przedmiotów kierunkowych, wśród których jest językoznawstwo, historia i literatura krajów angielskiego obszaru językowego i wreszcie cała gama przedmiotów specjalizacyjnych dających możliwość kształcenia talentów tłumaczeniowych, a także przygotowujących do uczestnictwa w międzynarodowej komunikacji biznesowej. Tu dowiemy się między innymi, jak prowadzić skuteczne negocjacje i poznamy szereg środków leksykalnych, by robić to dobrze po angielsku. Dzięki programowi Erasmus plus studenci Wyższej Szkoły Turystyki i Języków Obcych mogą studiować lub uczestniczyć w praktykach i stażach w Irlandii, Hiszpanii, Francji i na Cyprze, w Grecji, a także na Węgrzech. W najbliższych planach uruchomienie dyskusyjnego klubu kultury filologii angielskiej, w którym będzie można zapoznać się z osiągnięciami kinematografii krajów angielskiego obszaru językowego. W Wyższej Szkole Turystyki i Języków Obcych każdy znajdzie coś dla siebie. Dołącz do nas już dziś!
Dzień dobry, nazywam się Maria Chludzińska, jestem dyrektorem działu personalnego w hotelu Sheraton w Warszawie. Nasza marka jest jedną z sześciu marek Marriott International, hoteli, w których staże, praktyki odbywają studenci Wyższej Szkoły Turystyki i Języków Obcych. Bardzo jest miło mi powitać wszystkich obecnych studentów, jak i przyszłych studentów tej uczelni. Mogę śmiało powiedzieć, że w ostatnich pięciu latach, kiedy współpracujemy, od kiedy współpracujemy ze szkołą, przyjęliśmy, śmiało mogę powiedzieć, setkę studentów na praktyki i współpracujemy ze szkołą owocnie, dając studentom możliwość nauki od najlepszych.
Najlepszych mam na myśli profesjonalistów pracujących w naszych hotelach. A przypomnę, jest to oczywiście hotel, który ja reprezentuję, Sheraton Grand Warsaw, jest to hotel Warsaw Marriott, jest to hotel Courtyard by Marriott, jest to hotel Bristol i hotel Westin. Także znane warszawskie hotele, gdzie studenci mogą uczyć się od najlepszych. Uczą się przede wszystkim pracy i organizacji pracy, jak również standardów, wysokich standardów, jakie świadczymy usług, jakie świadczymy naszym gościom. Studenci, którzy do tej pory odbyli praktyki, mogli podejrzeć pracę hoteli od zaplecza, mogli podejrzeć pracę hoteli od frontu, czyli tu, gdzie obsługuje się naszych gości, czyli tak naprawdę mieli okazję poznać, jak funkcjonuje cały hotel, ponieważ nasze praktyki organizujemy w różnych działach w hotelu. Przez kilkanaście tygodni student może zobaczyć, jak jest zorganizowana praca zarówno w działach gastronomii, jak i w działach bezpośrednio obsługujących gości hotelowych, gości konferencyjnych. Oczywiście studenci są również częścią ekipy, która dba o najwyższy poziom usług zarówno w pokojach, jak i w restauracjach. Także nauka od najlepszych przynosi efekty w postaci przede wszystkim zdobytej wiedzy, ale też umiejętności organizacji pracy, współpracy w zespole, wspierania się, no i czego finałem jest dyplom, jest zaświadczenie o odbytych praktykach, który jest przepustką do dalszej kariery zawodowej, kariery przede wszystkim w hotelarstwie, w turystyce i w naszej branży. Przez tych pięć lat wypuściliśmy w świat wielu absolwentów, osoby, które otrzymały pracę albo w naszych hotelach, albo w hotelach konkurencyjnych sieci. Niemniej jednak z taką, z takim certyfikatem, z taką laurką drzwi wszystkich pracodawców w naszej branży z pewnością są otwarte. Możemy zadać sobie pytanie, jak wygląda w tej chwili branża w czasach pandemii. Wiemy, że jest to dość specyficzny czas, dość specyficzna Organizacja pracy, niemniej nie zamykamy się i jesteśmy gotowi przyjąć zarówno studentów, jak i absolwentów, którzy chcieliby z jednej strony nauczyć się od najlepszych, a z drugiej strony, którzy, którzy chcieliby nawiązać z nami współpracę. Współpraca wygląda trochę inaczej niż do tej pory, ponieważ pracujemy w reżimie sanitarnym, musimy przestrzegać pewnych zasad, które nie zawsze ułatwiają nam bezpośredni kontakt z drugim człowiekiem, ale, ale nie zraża nas to i jesteśmy gotowi dostosować się do, do tych wymogów. Także myślę, że w, podejmując praktyki w jednym z naszych hoteli, możecie nauczyć się tego, jak wyglądają standardy na najwyższym poziomie i jak, nawet jak radzić sobie w obecnej trudnej sytuacji. Studenci, którzy do tej pory mieli okazję odbywać praktyki w jednym z naszych hoteli, naszej grupy, przypomnę grupy Marriott International, uzyskali dyplom ukończenia praktyk i niektórzy z nich również uzyskali możliwość współpracy z naszymi hotelami. Były to osoby, które odnalazły się w hotelarstwie, nie tylko teoretycznie, ale też praktycznie i podjęły pracę bądź w recepcji, bądź to w dziale obsługi gościa, czy, czy w jednej z restauracji. Także osoby, które mogły doświadczyć bezpośrednio podczas praktyk, jak wygląda praca, zdecydowały się na podjęcie pracy właśnie w konkretnym, w konkretnym dziale. Można zadać sobie pytanie, czy teraz również takie perspektywy będą możliwe. Jestem dobrej myśli, wierzę, że najgorszy moment za nami. W tej chwili goście powoli, powoli wracają do hoteli, zaczynają się niewielkie, ale spotkania, w niektórych przypadkach tylko w formie hybrydowej, ale to jest początek. Zaczynają się większe imprezy i goście zaczynają przyjeżdżać. Także liczymy na to, że wkrótce znów nasza branża odżyje i wierzymy, że nowe kadry, młode osoby chętne do, do pracy, do współpracy znajdą u nas swoje miejsce.